Gdzieś pośród, ale jednak obok nas najbardziej tajemnicza żyje raz. Oni o sobie mówią rom małe, ja po staremu cyganami zwę. Kiedym za młodu na ulicy grał, gdym się za życie
Witam Państwa dwudziestego pierwszego marca o godzinie dziewiętnastej wystąpi tutaj w Skierniewicach najbardziej rozpoznawalny, charyzmatyczny, e, znany artysta polskiej sceny Maciej Maleńczuk z zespołem Psychodancing. E, chcielibyśmy Państwa uraczyć wszystkimi najlepszymi utworami. E, jest to o tyle ciekawa sprawa, że projekt Maciej Maleńczuk z zespołem Psychodancing się kończy. To będzie jeden z ostatnich koncertów z tym programem, więc warto przyjść do hali przy ulicy Pomologicznej dziesięć i wziąć udział w koncercie.
tak, po ciemnej twarzy płynie łza i cygan śpiewa na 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 i na na. Cygańska dusza we mnie gra, chociaż uroda, a i krew nie ta. Cygańska dusza ma, gdy płacze śpiewa na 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 i na na. Cygańską duszę mam, dlatego śpiewam i dlatego gram. Gdy rozpacz serce rwie, to wtedy śpiewam na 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 na. Czas płynie, jego nie zatrzyma nic. Ni operacja, ni transfuzja krwi. Co teraz minie i nie wróci już. Trzask kolan było trzepać kurz. Dajcie mi wspomnieć tamten czas, bo wkrótce już nie będzie nas. Stefan na skrzypcach pięknie grał, a ja dwadzieścia wiosen miał. Niechże mi zagra jeszcze jeden raz, niechże się podły cofnie czas. Piękno i straszno było, co tu kryć, i tego mi już nie odbierze nic. Cygańska dusza we mnie gra, chociaż uroda, a i krew nie ta. Cygańska dusza ma, gdy płacze śpiewa na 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 na. Cygańską duszę mam, dlatego śpiewam i dlatego gram. Gdy rozpacz serce rwie, to wtedy śpiewam na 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 na. Le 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 le. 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 Le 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 le.